Kiedy rozpocząć, a kiedy zakończyć badanie potrzeb? Kiedy jest zbudowana relacja. Kiedy macie relację, rozmowa toczy się w takim luźnym tonie, mniej formalnym tonie. Kiedy żartujecie z klientem, śmiejecie się, wchodzicie na różne tematy prywatne, w ogóle niezwiązane z rozmową. Wymieniacie się zdaniami, on słucha was, wy słuchacie jego. Wiecie, że klient darzy was szacunkiem, wy darzycie jego szacunkiem. Odwzajemniacie te uczucia, panuje dobra atmosfera, dobrze się przy sobie bawicie. Wtedy wiecie, że macie zbudowaną dobrą relację. I wtedy jest idealny moment, żeby rozpocząć badanie potrzeb, ponieważ kiedy rozpoczniecie wtedy badanie potrzeb, przejdziecie do konkretów, klient będzie otwarty na wasze wszystkie pytania, będzie wam starał się jak najlepiej odpowiedzieć, jak najwięcej udzielić wam informacji. Najlepszy moment jest wtedy, kiedy zrozumiecie klienta, kiedy klient się wygadał odpowiednio, kiedy już troszkę to trwało, widzicie, że wam ufa. Wtedy jest najlepszy moment na zakończenie badania potrzeb. Kiedy już powie, że to jest wszystko, nie ma nic do dodania, potwierdzi to, wtedy jest najlepszy moment na zakończenie badania potrzeb i przejście do prezentacji.